Jak widzicie, oby, obydwie techniki są skuteczne, ale dla mnie, jeśli chodzi o zawodnika, zdecydowanie skuteczniejszą techniką jest dohamowanie przodem, dohamowanie tyłem, redukcja, bo o samym hamulcu tylnym będę bardzo dużo mówił już na zawodach, gdzie tak naprawdę ten tył jest używany na dojeździe, już w, nawet w zakręcie i nawet na wyjazdach na prostą, więc to jest najważniejsze. Jak widzicie, o te pół metra do metra skuteczniejsze jest hamowanie przodem, potem tyłem. Mamy motocykl C B R pięćset E, pięćset z A B S-em, więc tutaj hamowanie jest dosyć skuteczne. Wolałbym mimo wszystko, żeby ten A B S był wyłączony. Dzięki wielkie za uwagę.